Siema widzowie, z tej strony Hajper, witam was w 23 odcinku serii Road to Glory. Tak jak widać, mamy 1 luty, niedziela. Skończyliśmy emocjonujące okienko transferowe, w którym odeszła nasza główna gwiazda Diao Diauni i przyszedł do nas w tym okienku Antony, któremu uważam dobrze dać szansę w takim zespole. Gudmundsson, no tak jak już mówiłem, mój wymarzony typ zawodnika. Chodzi mi ogólnie o lewego obrońcę najbardziej. No bo tak jak widać, no ma idealne cechy lewego obrońcy i po prostu, no to jest po prostu coś pięknego, że na takiego się natrafiło i jeszcze w dodatku 26-letni, 79 oceny, no do naszego zespołu, no super. Tyle powiem po prostu, no nie mam już nic do dodania. Mamy Esposito młodego na rozwój, na ławkę, będzie, jakby wam to powiedzieć, rywalizował z Fabio Silvą, z którym na pewno nie będzie łatwo. I jeszcze mamy... A nie, to chyba tyle. Jak nic nie pominąłem. Tak, tyle. No, ale tak jak widać, tutaj Fadera, kurczę, rozgoryczony jest. No kurczę. Ale dobra, w sumie może zagrać. Nie ukrywam, że możemy dać mu szansę w tym spotkaniu. Dobra. Damy jeszcze tutaj Wojwodę. Mamy Kempfa za Dossenem. No i dobra widzowie, przejdźmy do spotkania z Lecce. A, jest ostatnia w tabeli. Uuu, to tu trochę porotujemy składem. Dobra. No to zagra Kovačević. Czemu nie? No i zagra Esposito. Trzeba dawać szansę zawodnikom, a takie spotkanie no jest po prostu świetnym przykładem, aby dawać szansę zawodnikom. Po prostu, no nie ma nic lepszego. Dobra, tu damy Wojwodę, Perrone. No dobra, Antony zostanie, bo jeszcze musi się trochę wprawić w drużynę. Damy szansę Ndidiemu. Z ławki może. Dossena może będzie Ajwaje właśnie. Niech będzie na ławce. Kurczę, kusi mi coś dać Zalewskiego na ławkę, bo coś czuję, że jak on później wejdzie, to strzeli bramkę. Zobaczycie. Mnie się wydaje, że z tego może być bramka. Tak, nie wiem. Po prostu czuję, że może być mega dobrze. No ogólnie prezentuje się ta drużyna naprawdę spoko. To trzeba mówić.
Ale dobra, widzowie, przejdźmy do meczu z Lecce na wyjeździe. Jestem mega ciekawy, jak to spotkanie się potoczy. No... O, Del Prato mają Fruchtla, uuu.
Pierwszy gwizdek.
Alberto Moreno też, Krstowicz.
Jedziemy.
Naprawdę dobry skład, kurczę. Że mają ostatnie 20 miejsce, to jestem w szoku.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią?
O kurczę, ale...
Jest strzał.
Uuu, sytuację mieli niezłą.
Dobra teraz obrona bramkarza.
To trzeba przyznać.
Oj, niezbyt dobre to wybicie.
Kurczę, ale... <laughs> Koszulkę mógł bramkarz nas zmienić, szczerze mówiąc. Chociaż jakby się przyjrzeć, bramkarz ma może minimalnie
Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
ciemniejszą, ale na pierwszy rzut oka tak... No, taki sam kolor, na pierwszy rzut oka oczywiście.
Znakomite prostopadłe podanie. Tak jest!
Oj, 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 oj.
Otwiera wynik meczu. Znakomicie padło to spotkanie.
No właśnie, to są te bramki, które traci się z takimi drużynami w tabeli. Ja mówię właśnie, że no, Lecce jest dobrą drużyną.
Aronson.
Patrząc po zawodnikach, no fajnie to wygląda.
Może być groźnie. Uwaga! Musi to wykorzystać!
Ale stawimy czoło jeszcze Lecce i mam nadzieję, że to spotkanie wygramy, bo to jest ważne spotkanie, bo z takim rywalem nie możemy punktów tracić, szczególnie że są ostatni w tabeli.
Mogą wyrównać. Trzeba tylko umiejętnie wykorzystać rzut rożny. Jest pod presją. Do przestrzeni, by się urwać skrzydłem. I zaczynamy zza linii bocznej.
Zobaczymy, jak sobie nasza drużyna poradzi.
I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie.
Kurczę, Antony coś słabo na razie. Nie, właśnie nie wiem czemu... Czy ja mu rolę zmieniałem? To jest dobre pytanie. Oj, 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 schodzący napastnik to nie zmieniałem. Jak on miał rolę mieć? Kurczę. Aha, teraz się nie da zmienić już. Będę musiał po meczu, dobra.
Antony.
Niech ma to na razie, bo chyba bodajże na szeroko ustawiającego miał mieć, jak mnie pamięć nie myli.
No i strata. Zobaczmy, co z tego będzie.
Tak je!
Uwaga. Gol!
O proszę!
Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku.
O wilku mowa! <laughs> Bodajże jego pierwsze albo drugie spotkanie już...
To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska.
Nie, drugie chyba. Już jest bramka. Naprawdę to cieszy, kurczę.
No i po ataku, dobra interwencja.
Albo może mu ta rola odpowiada, kurczę, no zobaczę. Ale dobra. Do przerwy nadrobiliśmy jedną bramkę.
Aronson.
O, może teraz druga bramka będzie?
Może to być do podania.
Zobaczmy. Ej, nie pozwolili sytuacji dokończyć. No nie, no. To mogła być fajna sytuacja na bramkę, szczerze mówiąc.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Kurde, szkoda. Ale dobra, widzowie, nie poddajemy się, lecimy dalej.
Piłka posłana na dalszy słupek.
Uuu, ale była fajna sytuacja.
Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę.
Że ona nie została wykorzystana, to hit.
Ma za sobą
Ale w tej obronie dziura jest, kurde. Dobra, Kemp wzejdzie, bo tak to nie może wyglądać.
No i dobra, tak obiecałem, Zalewski wchodzi. No i tutaj jestem ciekawy, czy on faktycznie bramkę strzeli.
Sporo boiska i ciągle idzie dalej. Może im dać prowadzenie.
Strzeli. Oj, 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 oj.
Gol, proszę Państwa, cios za cios.
No nie. Nie możemy tak grać, widzowie.
Znowu prowadzą.
Oj, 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 musimy to nadrobić szybko.
Zalewski.
Dobra, nie, trzeba reagować. Nie możemy tak grać. Nico Paz, wchodzisz. Robimy 5 zmian.
Uwaga, może strzelać.
O właśnie, żebyśmy teraz jeszcze na 3-1 nie stracili. Także musimy mega uważać.
Esposito.
Kurczę.
Aronson.
Ale podania szybkie.
Dobrze wypatrzył teraz kolegę.
Fajna akcja.
Tak, sprawa wyjaśniona.
Ale kurczę.
Piłka wybita.
Jedynie po takich stałych fragmentach tu widzę mamy szansę, bo tak to w obronie ciężko może być.
Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść.
U nich.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców.
Żeby przejść, o to mi chodzi.
Niweczą świetnie do tej pory budowany atak.
Kurczę. O!
To wykombinuje reszta drużyny nad...
O! Akcja w końcu fajna.
Proszę Państwa, strzela gola w pierwszym występie w tym zespole.
No i pięknie, Esposito. Akurat zszedł. Dobra, ale damy szansę doświadczonemu Fabio Silva.
To się nazywa debiut.
W tej lidze już, <laughs> bo co mecz zdobywa bramkę, także to jest idealny moment, żeby go wpuścić.
Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego.
Żeby może na 3-2 strzelił bramkę. Nie ukrywam, że byłoby fajnie.
Strata i muszą teraz uważać. Uwaga, w meczu Napoli padła bramka.
Mamy pierwszą bramkę dla Napoli.
O!
Obecną
Uwaga, musi to trafić.
Nie, no jak on mógł to przestrzelić?
No i piłka mija bramkę.
No nie wierzę.
Mierzona piłka, ale tym razem coś poszło nie tak.
Kurczę, szkoda.
Do powodzenia zabrakło centymetrów.
Szkoda, że to jest remis.
I po meczu, Jacku, czyli jedna.
Kurczę, niedosyt mam. No to mogło się skończyć bramką, no ale cóż, takie jest życie. Nic na to nie poradzimy. Zobaczmy, czy te Lecce coś weszło wyżej w tabeli. Dalej 20, ojoj. Uuu, oni będą mieli ciężko na utrzymanie. 10 punktów do nadrobienia, oj, oj, oj. No, może być ciężko, naprawdę. Kurczę, Nikola Zalewski nie strzelił bramki, ale dobra, damy mu szansę. Teraz w tym spotkaniu, bo te skrzydła coś, kurczę, gorzej wyglądały. Znaczy, Fadera źle wyglądał, bo Antony strzelił fajnie bramkę, to cieszy. Esposito fajnie, że strzelił bramkę w pierwszym swoim spotkaniu. Ale dobra, przejdźmy tutaj jeszcze do ustawienia składu na następny mecz. Dobra, Audero. Dobra, damy szansę Valle, niech jeszcze Gudmundsson może na ławce będzie. Dobra. Damy może tego Faderę jeszcze na ławkę, niech on może zagra. Ale kurczę, zmęczony jest. Oj. Dobra, zobaczymy przed meczem dosłownie, jak to wygląda kondycyjnie. Bo jeżeli będzie mega zmęczony, to zostanie na rezerwach. A za ile mamy mecz? 5 dni, nie, to wypocznie. Dobra, lecimy. Uuu, spotkanie z AS Romą. Kurczę, poważny mecz, szczerze mówiąc.
Przejdźmy jeszcze do konferencji prasowej.
Noi siamo pronti. Se volete possiamo cominciare con le domande.
No, Kakert mega się prezentuje. Ale wypracował sobie naprawdę te wszystkie umiejętności i to widać na boisku. Tak samo Nico Paz i Solet. No naprawdę, to są czołowi piłkarze i pokazują tą jakość na boisku, co naprawdę przede wszystkim mnie cieszy.
Non c'è tempo per altre.
Ale dobra, przejdźmy do spotkania z AS Romą. Dobra, jednak dam szansę Gudmundssonowi. O właśnie, jeszcze miałem zobaczyć Faderę. Nie, ma 100%, dobra. Ale nie, na takie spotkanie dałbym bardziej Aronsona, bo zobaczymy, jak Nico Paz będzie się prezentował, bo no dziesiątkę w takich spotkaniach musimy mieć zawsze na ławce. Zobaczymy jeszcze, co tu pisze La Gazzetta dello Sport. W ostatnim meczu tych drużyn lepsza okazała się ekipa AS Roma. Como tym razem ma nadzieję na lepszy wynik. <laughs> Będę tam pomacham do kamery. <laughs> No. <laughs> No, tutaj widzę fani naszej drużyny. <laughs> Albo bodajże AS Romy, nie wiemy. <laughs> Na śmiech biorą to wszystko też. <laughs> Ale dobrze. Musi być trochę na śmiech i to cieszy. Musi być atmosfera. Dobra widzowie, przesymulujemy szybką symulację te spotkań, zobaczymy, jak one się potoczy i mamy remis. No nie wierzę. Gudmundsson kontuzja. O nie. Mam nadzieję, że jakaś drobna jest. Antony jak się wpasował. O nie. Cutrone, nasz były zawodnik, strzela nam bramkę. O kurcze. O, Rauma też mają. O, ale fajną drużynę mają, szczerze mówiąc. Mocna przede wszystkim. Helinho, Murphy, Sule. No, mega dobra drużyna, szczerze mówiąc. Dobra, no remis. Mecz na wyrównanym poziomie, zobaczymy. Uuu, z Juventusem jest kolejny mecz. Mam nadzieję, że nie będzie długa ta kontuzja, bo... Kurde, no... Co zawodnika ściągnę, to kontuzja. No, a zaczęło się wszystko od Douvikasa przecież, pamiętacie? Akurat go już bodaj chyba nie ma w naszym zespole. Jeszcze zobaczę szybko, bo nawet nie zwróciłem uwagi. Tutaj. A nie, jest. No, ale odejdzie w lato. Zaczęło się od niego i potem wrócił Azon za niego. Doznał kontuzji, poszedł na wypożyczenie, teraz Gudmundsson, no mam nadzieję, że nie będzie... O, dzisiaj... O kurde, wstrząs mózgu, o kurde, 10 dni tylko? No okej, ale dobra, to jest 10 dni, także... Na mecz z Juventusem na pewno nie zagra. Ale dobra, coś bym tu jednak zmienił na te spotkanie. Niech zagra Aronson, zagra Smolcic.
Dobra, niech będzie ten Fadera na ławce. A jeszcze damy Perone. Z Ndidiego, chociaż... Nie, nie będę tak rotował mocno tym składem. Ale kurde, ten Antony? Kurde, nie wiem, czy mu zostawiać tą rolę, czy zmieniać ją. Zobaczę, na czym on ma plus. O, szeroko ustawiający się rozgrywający. Dobra, spróbujmy, zobaczymy, jak sobie poradzi, bo jak nie, to wrócimy do schodzącego napastnika, bo kurczę, co mecz brama, nie? To fajnie te statystyki wyglądają u niego na razie. Jak na nowy nabytek, no i przede wszystkim gwiazdę naszego zespołu. No świetnie się to prezentuje, nie ukrywajmy. Co tutaj jeszcze mamy? O, dwie nieprzeczytane wiadomości. No nie, jeżeli tego chcesz, czeka cię mnóstwo pracy, kolego. No niestety, no Gudmundsson ma pierwszy skład. No ale na ten mecz na pewno masz pierwszy skład, <laughs> ale na stałe nie, bo jesteś jeszcze za młody i jeszcze potrzebujesz trochę doświadczenia, żeby grać. On tutaj Kumbedi, Sael Kumbedi mu mówi, że... Aha, za Gudmundssona chciałby zagrać. Aha. No nie, nie, nie. Ewentualnie może z ławki wejdziesz. Zobaczmy, o jeszcze zarząd klubu Como. O, z Napoli mamy przełożone spotkanie na... A, no, o dzień wcześniej mamy przełożone spotkanie. O, to, ale terminarz! Roma, Juventus i Napoli. Oż kurde. Poważnie. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Oj, w topa z Juventusem. Oj, oj, oj. Uuu, ale Exposito strzelił bramkę. Za kogo on wszedł? Z Aronsona. O! Ale kurczę, ładnie. Napastnicy strzelają bramki, tylko szkoda, że przegrywamy te spotkanie. No cóż, takie jest życie. Kurczę, te skrzydła coś słabiej. W pomoc ogólnie. Tylko napastnicy dobrze sobie poradzili. Nasi. No szkoda. Mam nadzieję na lepsze spotkania w najbliższym czasie, na przykład z Napoli. Mam nadzieję na wygraną. Tak jak to bywało w rundzie jesiennej, gdzie wygraliśmy z Napoli bodajże 1-0 albo 2-1 tam było, już nie pamiętam dokładnie. Ale dobra, jak Kumbedi chce zagrać, niech zagra w sumie teraz. Chociaż dobra, niech zagra Perrone. Pas wchodzi. Dobra, niech wejdzie Strefeza.
No i Smolcic może. Dobra, niech będzie tak. No i dobra. Przejdźmy jeszcze do spotkania z Napoli. A tutaj jeszcze zobaczymy wiadomość od Kumbediego. Chciałem tylko podziękować za umieszczenie mnie w składzie. Szkoda wyniku, ale dałem się wszystko. No, nie zawsze pójdzie po naszej myśli. Ja już to powtarzałem wielokrotnie. O, kurczę, spadliśmy na szóste miejsce. O, i tutaj będzie walka o te szóste, o piąte w ogóle. No, na czwarte nie, to będzie ciężko. Ale na puchary tutaj widzę, będzie mega ścisk. Palermo jest na dziewiątym? Uuu, ale Beniaminek sobie radzi dosłownie tak jak my w tamtym sezonie. Bardzo mocny jest ten Beniaminek Palermo, kurczę. Ale wcale bym nawet nie powiedział, że tak będą dobrzy. Kurczę, mocno to wygląda. Ale dobra, widzowie. Tutaj dwa punkty, tak. No to... No, ten mecz musimy wygrać z Napoli, to jest obowiązek nasz. Jeżeli chcemy tą lokatę nawet szóstą utrzymać, no... Przejdźmy do tego spotkania, no serio jestem ciekawy, jak to się potoczy. Liczę na punkty po prostu. Jak byłby remis, nie obraziłbym się, ale wiadomo, cieszyłbym się, przepraszam, bardzo z wygranej. No bo wiadomo, punkty są u nas w tym przypadku bardzo ważne. Jak chcemy myśleć o, no, bardziej Lidze Europy niż Lidze Konferencji, no to jest na pewno dla nas ważne. Ale dobra, widzowie, lecimy. A nie tak chciałem po szybkiej symulacji. Przejdźmy do szybkiej, zobaczymy, jak to się potoczy tutaj. Remis 1-1 i znowu Antony strzela. Kurczę, Fabio Silva, kolejny karny przestrzelony. No trudno. Tutaj Politano, o Sergi Roberto, kartka. Curtis Jones jest w Napoli. O kurde, fajny transfer. No, szczerze, pasuje to nawet. No, całkiem, całkiem. O, tutaj, Juventus ma zaległe spotkania. Zobaczmy, z kim grają. U, z Lazio, uuu. No to tu musi być remis, bo inaczej spadniemy na siódmą lokatę bodajże. No, musimy uważać bardzo. Nie, zagrasz Wojwoda, spokojnie. A bo grałeś przecież chyba, nie? Nie, Perone grał, dobra. To zagrasz w następnym spotkaniu. Pozmieniamy trochę. Bo ostatnio się trochę podziało i niepokoi mnie to. Solet może odpocznie jedno spotkanie. Boi się, o, ale się fajnie rozwija, fajnie. Naprawdę super to wygląda.
Dobra, o, widzę, że Perone spadła ocena, bo był bardzo zadowolony, teraz jest zadowolony. No dobra. <laughs> Zagra coś może. No i dobra, widzowie. O, tutaj jeszcze Bowie, plan rozwoju, tylko zmienimy mu rozwój. Co by mu tutaj dać? 246. Ten fałszywy może? A jak? O, damy tego ofensywnego wahadłowego może, żeby trochę tempa nabrał też, bo jednak szybkość jest też ważna dla obrońców. Właśnie, zobaczmy jeszcze statystyki szybko. U, tutaj występy 28 meczów zagrał Fabio Silva na ten moment. 13 bramek, ale się to prezentuje pięknie. No, całkiem ładnie. O, bramki tutaj 13. Nikola Zalewski 4. Antony, pięknie, piękny scenariusz, szczerze mówiąc, dla niego. 5 meczy, 3 bramki, no super. Asysty Nikola Zalewski, ładnie to się prezentuje. Audero, 7 czystych kąt, ładnie. Fajny rezultat w 22 spotkaniach, jest okej. Dobra, tutaj, o, jeszcze mamy tutaj juniorów do zobaczenia. O, okej. Fajnych juniorów mamy, szczerze mówiąc. Zobaczmy tutaj. Uuu, ale zawodnik! Ale dziesiątka. Oż kurde. Fajny zawodnik. To może być wielki talent, szczerze mówiąc. O, tutaj. Zobaczmy jeszcze. Nie wiem, czy to jest. Nie wiem, czy ja z nim wiążę przyszłość. Kurczę, pod. A, 14 lat ma. Aha. No to okej. Czy może na jakąś inną pozycję zmienić? Aha, na bok, ale to nie, to nie. To jest typowa dziesiątka, jak widzę. O, może mieć cofniętego napastnika, okej. Jeszcze tu jest Vargas. 54 oceny, a 15 lat ma. Jaka to jest pozycja SPD? Mhm. No dobra, damy mu jeszcze szansę. Ale ja szczerze mówiąc nie wiążę z nim chyba przyszłości. Defensywny, aha, boczny defensywny może. Nie, niech ma to prędzej, tak. Tak to widzę. No i dobra, widzowie. Przejdźmy tutaj do centrali naszej. Ale niestety tego spotkania nie zobaczycie w tym odcinku, tylko w następnym, widzowie. Zachęcam was do subskrybowania i lajkowania mojego kanału. I jeżeli to był pierwszy twój odcinek, to zachęcam do oglądania poprzednich. Ja się z wami żegnam. Siema.